Zobaczcie ten most. Wygląda jak klawiatura fortepianu. Jak patrzę na ten most, jak wysoko jest zawieszony, to ogarnia mnie strach. Co to? Co to? Co to? Witam Was, jestem Echo G-dur. To normalne, że się boicie. Każdy może się bać i nie musicie się tego wstydzić, gdyż strach ostrzega nas przed niebezpieczeństwem. Pamiętajcie, że droga na wyciągnięcie ręki nie zawsze bywa tą właściwą i jedyną.
Wokół góry i doliny strachu zostać żadną miny. Jest wysoko, można spaść. Lepiej stąd szybciutko wiać. Spójrzcie w prawo, prawo, prawo. Potem w lewo, lewo, lewo. Wszędzie rośnie jakieś drzewo, lecz po środku ścieżka jest, którą kroczyć można też, by do celu dojść i nie bać się. Spójrzcie w prawo, prawo, prawo. Potem w lewo, lewo, lewo. Wszędzie rośnie jakieś drzewo, lecz po środku ścieżka jest, którą kroczyć można też, by do celu dojść i nie bać się.